Była premier, obecnie europosłanka Beata Szydło, minister infrastruktury Andrzej Adamczyk, parlamentarzyści z województwa świętokrzyskiego spotkali się w Staszowie z mieszkańcami. Powołani zostali pełnomocnicy Korpusu Ochrony Wyborów w okręgu 81. Rozmawiano o potrzebach i problemach, z jakimi boryka się region staszowski.
Pani premier odwiedza mieszkańców terenu całej Polski, więc jest mi niezmiernie miło, że również odwiedziła tutaj ziemię staszowską. Można się z tego tytułu oczywiście tylko cieszyć.
I rzeczywiście uczestnicy spotkania byli z obecności znamienitych gości zadowoleni. Witali ich brawami, także brawami przerywali ich wystąpienia, a dla byłej premier odśpiewali 100 lat. Beata Szydło podkreśliła, że spotkania i rozmowy z elektoratem są o wiele ważniejsze i na pewno nie zastąpi ich żadne medium społecznościowe.
Wsłuchać się w głos ludzi, którzy dają nam mandat do sprawowania władzy. I to jest święta zasada Prawa i Sprawiedliwości. My przyjeżdżamy, słuchamy Państwa, rozmawiamy z Wami. Nie zawsze to są łatwe rozmowy, bo nie zawsze też wszystko to, co my proponujemy czy realizujemy, udaje się tak, jak chcielibyśmy, żeby to przebiegało. Często trzeba zmienić plan, często trzeba naprawić błędy, które się popełnia.
Elektorat Prawa i Sprawiedliwości oczekuje właśnie od liderów partii spotkań, rozmów, takiego bardzo potrzebnego, bezpośredniego kontaktu.
Kontakt bezpośredni z ludźmi dla polityków Prawa i Sprawiedliwości jest bardzo ważny, po to, aby właśnie wsłuchać się w problemy tak małych właśnie miasteczek jak dzisiaj Staszów, myślę, że niedługo także Opatów.
Rządowe projekty rozwoju infrastruktury komunikacyjnej ze szczególnym uwzględnieniem tych z regionu świętokrzyskiego omówił Andrzej Adamczyk, minister infrastruktury.
I te inwestycje drogowe, tak jak w przypadku innych regionów, tutaj w województwie świętokrzyskim stają się faktem.
Nie mogło zabraknąć rozmów o jesiennych wyborach parlamentarnych, które zdaniem polityków będą najważniejsze od 1989 roku.
To będą jedne z najważniejszych wyborów, jeżeli nie najważniejsze po 1989 roku. Te wybory zadecydują o wyborze rządu i o tym, jaka będzie Polska. Czy Polska będzie nadal rozwijała się w sposób zrównoważony. Te wybory zadecydują także o losie takich miast i gmin jak Staszów, jak ziemia staszowska i jak ziemia świętokrzyska. Pamiętamy, jak poprzednie rządy PO-PSL były odwrócone plecami od takich właśnie miejscowości i od takich właśnie regionów.
Minister Krupka odniosła się też do zwiększenia liczby obwodów głosowania.
Dlatego ważne jest bezpieczeństwo podczas tych wyborów, dlatego ważna jest ich uczciwość, transparentność, ale także ważne jest to, aby jak najwięcej osób wzięło udział w tych wyborach i aby Ten akt wyborczy był dostępny nie tylko dla mieszkańców wielkich miast, ale także małych miejscowości, aby ci mieszkańcy mogli łatwiej dotrzeć do lokali wyborczych.
Uczestnicy spotkania mieli okazję zadawać pytania politykom, jak to określił Leszek Kopeć, z górnej półki. Burmistrz Staszowa, podobnie jak jego kolega z Połańca, przypomniał, że gmina buduje w Grzybowie terminal przeładunkowy i na tę inwestycję potrzebne są pieniądze.
Dzisiejszy dzień to jest dla mieszkańców, dla tych osób, które tutaj się spotykają, które chcą z panią minister, z panią premier te pytania zadać i odpowiedzi usłyszeć.
Jacek Nowak pytał o budowę obwodnicy Połańca. Burmistrz Połańca uznał odpowiedź ministra Adamczyka za satysfakcjonującą go.
A o moja odpowiedź od pana ministra satysfakcjonuje i na te kolejne lata myślę, że obwodnica Połańca zostanie włączona w budowę struktur obwodnic w Polsce.
Włodarz Połańca przypomniał parlamentarzystom, że jego miastu potrzebne jest przywrócenie kursowania pociągów.
W latach 70., 80. podróżowaliśmy tą koleją w całą Polskę. Te połączenia zostały przerwane do Połańca i teraz chcemy, żeby one zostały odbudowane, jak również połączona ta nasza sieć kolejowa z koleją na Podkarpacie.
Zainteresowanie wydarzeniem było ogromne. Sala Ośrodka Kultury w Staszowie wypełniona była do ostatniego miejsca.
Zastanawialiśmy się nad miejscem, w którym by to spotkanie mogło się odbyć. Było kilka miejscowości branych pod uwagę, ale wybraliśmy tutaj centrum powiatu, Staszowski Ośrodek Kultury, gdzie może pomieścić ponad 300 osób.
Ostatnim akcentem spotkania były krótkie występy artystyczne. Jerzy Strzyż, STVINFO.